Ciebie, Chryste, wyznajemy Królem ziemi. Tobie bowiem są poddane dusze, serca i narody. Ciebie wielbią chóry aniołów, także my wielbimy Ciebie jako Pana wszystkich ludzi. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Bracia i siostry, z miłością w sercu módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Odkupiciel przyjdzie wybawić tych, którzy do Niego wracają. Z pokorą więc błagajmy. Przybądź, Panie Jezu. Panie, kiedy głosimy Twoje przyjście w chwale, oczyść nasze serca z wszelkiej próżności. Panie, niech Kościół, który założyłeś, głosi Twą chwałę wśród wszystkich narodów. Panie, niech Twoje prawo, światło serc ludzkich, umacnia tych, którzy w Tobie pokładają nadzieję. Ty chcesz, by Kościół głosił nam radość Twojego przyjścia. Spraw, abyśmy Cię przyjęli z gorliwym oddaniem. Przybądź, Panie Jezu. Boże, Ty przez narodzenie Jezusa z Najświętszej Maryi Dziewicy objawiłeś światu blask swojej chwały. Spraw, abyśmy tę wzniosłą tajemnicę wcielenia wyznawali z niewzruszoną wiarą i nieustannie ją sławili z pełnym miłości oddaniem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy. Podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bracie, siostro, niech Twoje serce znajdzie pociechę w Bogu. Niech Bóg chroni Ciebie i Twoją rodzinę. Niech wiara Twoja nie ustaje. Serce miej miłością wypełnione. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Ciebie, Chryste, wyznajemy Królem ziemi. Tobie bowiem są poddane dusze, serca i narody. Ciebie wielbią chóry aniołów, także my wielbimy Ciebie jako Pana wszystkich ludzi. Tobie, Jezu, chwała teraz i na zawsze z Ojcem oraz Duchem Świętym. Tobie, Jezu, chwała teraz i na zawsze z Ojcem oraz Duchem Świętym. Po to przecież krzyż przyjąłeś i otwarłeś swe ramiona. Serce zaś przebite włócznią ukazało nam Twą miłość. Kryjesz się w ofierze chleba i świętego wina, udzielając wiernym łaski z rany boku otwartego.
Tobie, Jezu, chwała, teraz i na zawsze z Ojcem oraz z Duchem Świętym. Tobie, Jezu, chwała, Tobie, Jezu, chwała, Tobie, Jezu, chwała, teraz i na zawsze z Ojcem oraz Duchem Świętym. Tobie, Jezu, chwała, Tobie, Jezu, chwała, teraz i na zawsze z Ojcem oraz Duchem Świętym.